Dzień dobry, witam Państwa na konferencji przedmeczowej. W niedzielę o godzinie piętnastej Legia Warszawa zmierzy się w wyjazdowym spotkaniu trzydziestej trzeciej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy z Wartą Poznań. Do naszej dyspozycji jest trener Goncalo Feio. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry, trenerze. To zacznę od tego, że w środę na zajęciach trenował przez godzinę Marco Burch. Czy jest szansa, że on na tyle wydobrzeje, że zagra już w niedzielę, czy, czy raczej to kwestia kolejnego spotkania z Zagłębiem?
Mm, Marco Burch nie będzie w stanie zagrać w tym sezonie. E, piłkarz zrobił wszystko, żeby jeszcze w tym sezonie pomóc. Sztab medyczny zrobił wszystko, żeby w tym sezonie pomóc. E, próbowaliśmy przyspieszyć na tyle, ile możliwe mm, proces jego powrotu. Mm, natomiast już na dzień dzisiejszy wiemy, że, że będzie to niemożliwe, w związku z tym cel powrotu Marco jest na okres przygotowawczy.
To jeszcze przy okazji zapytam o analogiczną sytuację z Tomkiem Pekhartem i z Blażem Kramerem. Widziałem, że Blaż tam indywidualnie trenował, coś postrzelał na bramkę, no ale to wiadomo, to, to co innego trening, a co innego mecz, gdzie są inne obciążenia.
Mamy jeszcze jeden trening przed nami. Każdy trening, różne rzeczy mogą się wydarzyć, natomiast na moment obecny Blaż wyjeżdża z nami do, no, do Grodziska, nie do Poznania. Więc Blaż będzie, Tomas na ten mecz nie, ale istnieje nadzieja, że będzie mógł pomóc w ostatniej kolejce.
Uważnie się trener przygląda legijnej młodzieży. Tylko w tym tygodniu z takich nazwisk, które nie bywają regularnie na treningach, to jest, bo po raz pierwszy był Pascal Mozi, tak, był, e, muszę sobie spojrzeć, Franciszek Saganowski, Michał Zięba, Maciej Bochniak, Szymon Grączewski. Jak wrażenia z pracą z tych chłopaków, jak pan sobie ich obejrzał?
Generalnie tutaj musimy odróżnić parę wątków praca z, z młodzieżą. Pierwsza jest grupa, która stałe przesunięcie do pierwszej drużyny, które pracują z nami w rytm pierwszej drużyny. Potem to jest, y, są piłkarze, którzy w perspektywie, nie wiem, rok, dwa lata chcemy, będziemy chcieli, żeby dołączyli, w związku z tym chcemy ich mieć w miarę regularnie w rotacji, w procesie treningowym, jako część też adaptacji, jako też sygnał dla nich, jako też y, możliwość dla nas patrzenia, dotkn- dotknięcie ich, ich rozwoju, um, poczucie, że oni, że oni są blisko dla nich i dla innych, że przez dobrą pracę mogą trafić do, do pierwszej drużyny. E, nawet jak to ma się nie stać z punktu widzenia jakby granie za pół roku albo za rok, ale to są młodzież, które przygotujemy i wierzymy, że skala talentu i możliwości umożliwia im, żeby za półtora, dwa lata być realną częścią składu grające. Um, a potem mamy piłkarzy, którzy są związani z drugą drużyną, czyli bezpośrednio zaplecze pierwszej drużynie i którzy siłą rzeczy są blisko pierwszej drużynie. Ja bym chciał, żebyśmy pozwolili tym piłkarzom rosnąć i żebyśmy im dali spokój, żeby dojść, żeby doszli do punktu, gdzie grają i mogą pomóc. Ja bym chciał, żeby to, że ktoś z młodych piłkarzy ciężko pracował po to, żeby dostać swoją szansę, ciężko, ciężko pracował po to, żeby być częścią składu pierwszej drużyny i po to, żeby grać, żeby nagle nie zrobiło się furorę wokół tego piłkarza, a potem jak pójdzie dobrze, jeszcze większa furora, a jak pójdzie źle, byśmy go zabili. Ja bym chciał, żeby to tak nie funkcjonowało. I często uważam, że w, w, w Polsce to trochę tak funkcjonuje, nie? Że, że za wcześnie, za szybko się zrobi głośno wokół kogoś, kto jeszcze po prostu jest w etapie rozwoju, gra, jest, jeżeli gra, to znaczy jest wartością dodaną dla drużyny, rozwija się, ale zrobi się wokół tego bardzo dużo artykułów, bardzo dużo za chwilę chęci wyjazdu za granicę i tak dalej. Nie, to jest proces, dajmy tym ludziom potrenować, dajmy tym, tym ludziom rosnąć, dajmy potem im zagrać, jeżeli na to zasługują, jeżeli są przygotowani, ale nie zagrać jeden mecz, nie zadebiutować, zadebiutować, ale dajmy im złapać regularności. No i jak, jeżeli przyjdzie ten czas, tak jak wiele, z wieloma piłkarzami z Akademii Legii e, taki czas przyszedł, to potem dajmy im odejść, jeżeli to będzie korzyść dla klubu, sprzedaży i tak dalej, i pójść być może do, do innych lig, reprezentować y, kraj. Y, I, I to jest rytm, który bym chciał, żebyśmy widzieli, że to jest proces i że to się opiera na, na rozwiązanie systemowe i na rozwiązania, które są trwałe, a nie inspiracja momentu, inspiracja, że to jeden dzień się zdarzy i coś już się... Nie, to jest regularność. Regularność, praca i spokój.
Bardzo szczegółowo i fajnie to trener wyjaśnił. To kończąc temat młodzieży, jeszcze tylko zapytam, bo w Poznaniu na ławce rezerwowych usiedli Atkonis i Szczepaniak. Czy w meczu z Wartą też możemy się spodziewać jakichś młodych chłopaków na ławce?
Eee, ubolewam troszkę, znaczy cieszę się oczywiście, ale też ubolewam, że mamy tych chłopaków, którzy się przygotują w tej chwili do Mistrzostw Europy U siedemnaście, bo najprawdopodobniej z tej grupy, z tej grupy Adkonis, Szczepaniak, Leszczyński, bo Leszczyński nie był z nami w Poznaniu, natomiast jest piłkarzem tego rocznika w dwa tysiące siódmym, który dobrze się prezentował, regularnie trenując z nami ostatnimi czasami. Jeszcze Szymon Gieroba akurat nie był z nami na treningu, ale też jest napastnikiem, który się przyglądamy, ale e, z jednej strony się cieszę, że są na to mistrzostwo, z drugiej strony ubolewam, bo myślę, że jest bardzo prawdopodobne, że któryś z nich mogliby uczestniczyć jeszcze w naszych meczach do końca sezonu. Nie ma ich, więc reprezentują Polskę na to mistrzostwo. Może to będzie szansa dla, dla innych. Oczywiście nie możemy zapomnieć, że bycie pierwszym trenerem Legii w moim odczuciu to nie jest tylko być trenerem pierwszej drużyny, ale być trenerem klubu. To oznacza, że należy też pamiętać o, o potrzebie i wspierać drugiej drużyny. Należy też pamiętać o to, że U dziewiętnaście, U siedemnaście, każdy kolejny rocznik ma swoje cele i swoje mecze. Ze względu na to też te przesunięcie zawodników musimy robić w sposób logiczny. E, oczywiście myśląc o pierwszej drużynie, która jest priorytetem dla każdego klubu, ale też uszanując pracę i cele w innych drużynach, bo, bo, bo w Legii, pomimo tego, że to jest, y, są różne drużyny, to wszyscy jesteśmy jednym klubem i do tej pory tak staraliśmy się działać, że za każdym razem, że było możliwe wspierać różne drużyny, druga drużyna, U dziewiętnaście, staraliśmy to robić w sposób logiczny dla dobro klubu, ale też dla dobra piłkarzy, dla regularnego grania, dla, dla rozwoju i w tym weekendzie będzie podobnie. E, więc to też jakby musimy brać pod uwagę, że jako osobą, która można powiedzieć jest na czele tego, tej drużyny sportowej Legii Warszawy, to nie mogę myśleć tylko o pierwszej drużynie, tylko też muszę myśleć o tym, co jest, co jest dalej.
Wspomniał trener na tym spotkaniu, że w Ekstraklasie tak naprawdę w tym sezonie dzieje się mnóstwo dziwnych rzeczy, no i dla Legii nie ma łatwych meczów. Jakiego spotkania się trener spodziewa w Grodzisku?
Dla nikogo nie ma, łat-, nie ma łatwe mecze. A w Grodzisku spodziewam się spotkania z drużyną zmotywowaną, z drużyną, która ma jasno określony styl gry, z drużyną, która jest agresywna, jeżeli chodzi o podejście do gry w obronie, z drużyną, która podchodzi, która podejmuje bardzo dużo pojedynków, nawet porównując do, do, do średniej ligowej, z drużyną, która Po stracie reaguje bardzo mocno i zagęszcza bardzo mocno strefę, gdzie się traci piłkę. W związku z tym uwolnienie piłki po odbiorze w sytuacji dynamicznej będzie ważne. Z drużyną, która potrafi mieć dobrą obecność w pole karne przeciwnika i, i, i dojść do ostatniej tercji dużą ilości piłkarzy. Więc na pewno wiemy, że to będzie bardzo wymagający przeciwnik. Na pewno wiemy, że będziemy musieli pokazać najlepszą wersję siebie, żeby wywieźć trzy punkty. Z drugiej strony pracujemy codziennie po to, żeby być dobrze przygotowani, tak jak do każdego innego spotkania, i wyjeżdżamy z pełną świadomością, co ten mecz dla nas znaczy, i z pełną świadomością, że wynik z ostatniej niedzieli um, z Lechem e, nabiera znaczenia, jeżeli dokończymy robotę. No i dokończyć robotę jest wygrać najpierw z Wartą, potem w ostatniej kolejce z Zagłębie i upewnić, nie patrząc na nikogo, że mamy europejskie puchary na następny sezon.
Jesteście gotowi na te sztuczki Warty, czyli nieprzycięta trawa, niezruszona murawa?
Ja wolę wierzyć, że w tak rozwiniętej ligi, jak polskiej ligi w tej chwili, jeżeli chodzi o organizację, jeżeli chodzi o aparat medialny wokół ligi, jeżeli chodzi o rozwój, jakość trenerów w tej chwili w Ekstraklasie, wolę wiedzieć, że mecz piłki nożnej jest meczem piłki nożnej i że będą decydować inne rzeczy. Myślę, że są osoby, które powinny zadbać o widowiskowość tej ligi, czyli o rzeczy, które umożliwiają grę się odbyć na zasadę, w jaki powinno się odbyć. Jest lato, nie ma powodu, żeby murawy były słabe, więc ktoś powinien dopilnować, żeby murawy były odpowiednio przygotowane, ktoś powinien pilnować, żeby murawa była zraszana. I to jest w interesie ligi, widzów, kibiców, poziom tej ligi, odbiór tej ligi nawet z zagranicy. Więc to nie jest rola moja w tym przypadku, tylko innych osób. Nie szukamy wymówek, więc szykujemy się do meczu piłki nożnej, do meczu na stadionie, który ma swoje specyfiki, i na mecze, które generalnie tam się ciężko gra.
Ale w Mielcu też ciężko się gra i z top sześć drużyn w lidze tylko Legia tam wygrała, więc uwierzymy w to, że mamy wśród naszych rozwiązań narzędzia, które nam umożliwiają być lepszy niż przeciwnik i, i wygrać ten mecz.
Ostatnie pytanie, trenerze, tak patrząc na papier, na nazwiska graczy Warty, no Adam Zrelak wydaje się tym najgroźniejszym piłkarzem. Czy na niego, czy na kogoś jeszcze uczula pan piłkarzy, każe zwrócić szczególną uwagę, czy, czy raczej ogólnie?
Wydaje nam się, i mówię wydaje nam się, bo nigdy nie można mieć z punktu widzenia przeciwnika stuprocentowej pewności, że Adam Zrelak akurat nie będzie mógł uczestniczyć z powodu ponowienia urazu. Wydaje nam się, że w ostatnim meczu ponowił czy odniósł na tyle poważny uraz, że to nie umożliwia mu gra na tym spotkaniu. Oczywiście, że jest to wartościowy zawodnik Warty, ale należy pamiętać, że w pierwszej kolejce Apple, inny, inny napastnik Warty, grał na Łazienkowskiej przy tym remisie i zagrał bardzo dobry mecz, więc wiemy, że, że w Warcie wychodzą jedenastu piłkarzy przygotowani, zmotywowani, um, z planem na mecz, który określi trener i sztab. I wiem, że na pewno poziom determinacji na mecz z Legią będzie, będzie duży, tak jak zawsze i tak jak z każdym przeciwnikiem, które, które gramy. Jeden z rytuałów w ciągu tygodnia, jeżeli chodzi o pracę sztabu, i tutaj mówią trener Iñaki, trener Małecki, trener Alex, jest, są, są odbyte takie rozmowy indywidualne z piłkarzami, gdzie trochę się podsumuje, oprócz tego, co robiłem w drużynie, ich ostatnie występy. Piłkarze niegrający mają też wtedy klipy z treningów, w jaki sposób chcemy się rozwijać i na tych odprawach też są zwracane uwagę na charakterystyki indywidualne piłkarzy, które mogą spotkać w swoim sektorze. Do tego przygotowanie meczu, tak jak zawsze, jest, zrobimy stałe fragmenty gry, jest odprawa o styl gry Warty i przede wszystkim jak się przeciwstawić temu, czy jak wykorzystać różne sytuacje, różne momenty w meczu. Więc ym, przygotowanie do meczu z Wartą odbywa się w szczegółach, tak jak do każdego innego i wierzę w to, że zarówno pod kątem poznania charakterystyk indywidualnych piłkarzy Warte, jak i rozwiązanie drużynowe Warte, ale przede wszystkim to, co my mamy robić, będziemy przygotowani w naj, najlepszym możliwym sposobem do tego meczu.
Dziękujemy bardzo za udział w konferencji. Do zobaczenia.
Dziękuję.